Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj przyglądamy się po raz pierwszy na moim kanale serii kaskaderskiej. No i po stronie prawej mamy konkurs kaskaderski, czyli ten taki mniejszy zestaw z obręczą, a po stronie lewej większy zestaw, czyli park kaskaderski. Jakoś tak stwierdziłem, że zrobimy sobie jedną większą recenzję, taką podwójną, no bo nie ma sensu tego aż tak rozdrabniać. No i ten mniejszy zestaw zawiera siedemdziesiąt trzy klocki, dwie minifigurki i katalogowo kosztuje osiemdziesiąt złotych bez grosza, a ten nieco większy sto siedemdziesiąt klocków, dwie minifigurki i sto trzydzieści złotych bez grosza. Lada chwila te zestawy wylądują na Alto, no ale my sobie tak nieco przedpremierowo na to lukniemy. Zapraszam! Na moje oko, a właściwie ucho, odczytywać tą serię powinniśmy jako Stuntz, nie żadne Stuntz, chociaż tak by było bardziej po polsku. No ale dobra, mniejszy zestaw, tak jak mówiłem, obręcz i tutaj możemy sobie manipulować jej wysokością. Całkiem nieźle, chociaż kontentu, zawartości nie ma tutaj zbyt dużo, no są dwa te motorki i zaraz przetestujemy ten mechanizm naciągu, czyli trzy razy do tyłu, puszczamy i to całkiem szybko leci. Ciekawszy konstrukcyjnie jest zestaw numer dwa. Mamy tutaj jakiegoś wielkiego czerwonego pająka ze srebrnymi albo przynajmniej szarymi odnóżami i jakąś taką nadbudówkę, co nie wiem, można sobie zrobić jakąś demolkę, rozwałkę, a tutaj na dodatek jakby ten pająk miał swoje siedliszcze. Nie zwróciłem waszej uwagi wcześniej, ale minifigurki całkiem, całkiem ciekawe. Niektóre nadruki na torsie są oczywiście nowiutkie, świeżutkie. No i ja jeszcze nigdy nie położyłem łap na tych oto nowych, ognistych elementach. One są bardzo mocno takie duplaste, to znaczy nawiązują do serii Lego Duplo, przynajmniej tak stylistycznie, ale zobaczymy, może się ładnie łączą, może nieźle wyglądają, to jeszcze nie wiem, nie wyrokuję. No i dobra, nie mam akurat przy sobie noża, więc wyjątkowo dobierzmy się tradycyjnie, wciskając część pudełka. No i zobaczmy, na pewno te oto zielone elementy są spoko, są ok. No i tutaj oczywiście mamy zwyczajną instrukcję, nie tak jak powiedzmy w Lego Video albo Lego Super Mario. Chociaż nie no, w Video to nie mieliśmy instrukcji w aplikacji, tylko po prostu też w książeczkach. Okej, no i kaskaderzy. To jest taki temat przewodni. Pytanie, czy tego potrzebowaliśmy? Czy to jest właśnie takie LEGO City, o które walczyliśmy? Ja nie jestem do końca przekonany, wolę jednak budynki, no ale mamy co mamy. Było nie było, takie serie często się pojawiały wcześniej, właśnie coś na bazie jakichś szybkich, małych autek, którymi można było sobie skakać po rampach, więc nie jest to jakaś taka super świeżynka, jeżeli chodzi o koncepcję, no ale takie rzeczy chyba się sprawdzają. I tutaj mamy, no właśnie, naklejkę czy nadruk. Zaraz spróbujemy sobie to jeszcze przepatrzeć. Na pewno to jest nadruk i bardzo się z tego cieszę.
Trochę żółtych elementów. Tutaj są właśnie te duże pomarańczowe klocki. No tak, bo to musi być gładkie, wytrzymałe. Nie wiem, czy będzie stabilne, no ale zobaczymy, jak to się ze sobą łączy. Będzie speedbuild, więc jak sobie ewentualnie zwolnicie, no to możecie się przyjrzeć. Elementy tych nowych dróg, ale tak się rozglądam, rozglądam, czy są gdzieś naklejki i prawdopodobnie nie. Ale to jeszcze wiecie, zweryfikujemy. To odsuwam zawartość tego większego pudła i zobaczmy, co tam się kryje w tym mniejszym. To jest chyba zrobione na bazie takiego giętkiego elementu, ale to też nie musimy teraz rozkminiać tego wszystkiego. Wystarczy, że wyciągniemy i właśnie ten element jako pierwszy mi tutaj wyleciał. O, i tutaj ładniej będzie się można przyjrzeć tym dużym rampom. No dobra, to jest gładkie. Tutaj możemy to sobie połączyć. Coś ciekawego do jakiegoś skateparku może? Jak najbardziej. Kilka zastosowań takie elementy mieć mogą. Tutaj luzem kolejny klocek. Za bardzo tego nie lubię, no ale tak to czasem wygląda. No i co? Jeden woreczek? Ajajaj, trochę mało klocków, a przypomnę, że osiemdziesiąt złotych bez grosza przynajmniej katalogowo. No i tutaj jest ten dół od motoru. O, tak to wygląda. <laughs> Zaraz, zaraz pochwycę. Czyli tutaj niewiele składamy. Okej, ciekaw jestem, czy to zachowa świeżość, jakbyśmy się bawili tym konsekwentnie dzień w dzień kilka miesięcy. No dobra, także mamy to. Powiem Wam jeszcze w zaufaniu, że tak naprawdę to ja czekam chyba najbardziej na dwa zestawy z tej serii. Jest taka ciężarówka kaskaderska, świetna i tam na dodatek są ryby w nowym kolorze, a także jest taki motocyklista kurczak <laughs> i te zestawy pewnie się u mnie pojawią. A dzisiaj, dzisiaj mamy taki przedsmak tej serii. Zapraszam na speedbuild.
Niespełna pół godziny i obydwa zestawy zbudowane. Ten mniejszy pozostawia trochę niedosyt, no ale czego się można spodziewać po tak niewielkim secie? Jest obręcz, trochę takich różnorodnych płomieni, no i jest pomarańczowa rampa. Szkoda, że w tym miejscu nie zastosowano jakiegoś nadruku, tylko dostajemy dwie naklejki po dwóch stronach. Trochę słabo, w tym większym zestawie nie ma żadnej naklejki. No i tutaj, żeby nie było wstydu, to trochę sobie obniżyłem tą obręcz, może mi będzie łatwiej to wszystko zaprezentować. Jak wyglądają motocykle? No trochę się dziwię, dlaczego tutaj na przodzie nie dano nam tego miejsca, co by wczepić sobie jakiś groszek. Moglibyśmy się wtedy pobawić w różne światła, no ale i tak to pozostawia takie nowe możliwości, to znaczy to uniwersum jednośladów w LEGO trochę nam się zwiększyło, no bo różne kolory, pewnie z czasem będą jakieś nadruki, no i możliwości modyfikacji tego wszystkiego. A ten tył wygląda dosyć fajnie, subtelnie, jakby ten motor nadal mógłby funkcjonować w jakimś LEGO mieście i nikt nie miałby pretensji. No i dobra, zobaczmy, jak to wszystko działa, a na pewno jest stabilnie. Wiecie dlaczego? Dlatego, że tutaj zastosowano opony i działa to podobnie jak jakieś antypoślizgowe skarpetki. Bardzo fajna opcja, to jak najbardziej trzeba pochwalić, bo rozumiecie, jak to działa? No, to nam się nie przesunie i świetnie, i o to chodzi, żeby takie patenty wprowadzać. To może Najpierw czerwony motocykl. I na początku trochę źle wam powiedziałem, bo jakby myślałem, że to do tyłu trzeba w ten sposób robić, a to nie. Takim ruchem posuwistym do przodu ze trzy razy i wtedy to koło strasznie szybko się kręci i zobaczmy. O, udało mi się prawie, prawie za pierwszym razem, a uwierzcie mi, trochę tutaj to wszystko trzeba wyczuć. Wiecie dlaczego? No bo te opony są strasznie, strasznie wąskie. <laughs> Teraz to chyba przerzuciłem ten motor, ale jeszcze spróbujmy przy pomocy tego niebieskiego. On wygląda podobnie jak to, co mieliśmy już niejednokrotnie w różnych zestawach. Także takim pewnym, solidnym ruchem musimy to zrobić, wprowadzić w ruch. I teraz przeskakujemy. Jakbym sobie jeszcze niżej tą obręcz zamontował, no to byłoby na pewno skuteczniej. Taki kaskader to ma ciężkie życie, no bo jak nieodpowiednio tutaj rozpędzony wpadnie, to nie chciałbym być w jego skórze. W każdym razie no bawić się można. Jakbym miał dziesięć, jedenaście, dwanaście lat, to pewnie bym oszalał na punkcie tej zabawy. A tak chwilę się pobawię i odstawię to w kąt. A jeżeli chodzi o elementy, no to nie ma tutaj niczego takiego super specjalnego oprócz tej rampy, ale ogień zawsze spoko. No i zobaczcie, warto sobie czasem przypomnieć, że takie giętkie elementy to pozostawiają właściwie nieograniczone możliwości, bo to można powyginać, różnorako tutaj przypiąć, pospinać. No i to już jest właściwie klocek, nie klocek. Niektórzy pewnie będą grymasić, że co to są za elementy, no ale właściwie skoro mamy to dostępne w całym systemie, no to można to wykorzystywać. Postacie w tej serii mają nie tylko kaski, ale również fryzury i wygląda to bardzo dobrze, chociaż obydwie figurki mają takie czarne okulary i można byłoby to nieco zróżnicować. No ten gość to jest policjant z LEGO City i on akurat ma jeszcze alternatywny grymas. Przypomina mi trochę jego strój, wiecie kogo? Rexa z The Lego Movie dwa. Może to są luźne skojarzenia, ale jednak ta kolorystyka całkiem, całkiem podobna. Tutaj na pewno najmocniej podoba mi się ten oto tors. Jakiś t-shirt z różą, a na to jeszcze narzucona taka hmm, kurtka jeansowa bez rękawów. Szkoda tylko, że na dole, na tych spodniach nie ma jakichś kieszeni, łańcuchów, wyglądałoby to jeszcze lepiej. Doceniam to, że dorzucono nam włosy, no i zobaczcie jeszcze, jak to się prezentuje na motocyklach, oczywiście już w tych odpowiednich kaskach. Jest jak najbardziej spoko, no i jedna szyba jest czarna, jedna transparentna, duże zróżnicowanie. W sumie to nie jest nic zaskakującego, że ten zestaw, czyli park kaskaderski, zawiera dużo więcej atrakcji, no bo mamy też ponad dwa razy więcej klocków właśnie w tym secie. No i co tutaj można porobić? Ano poprzeskakiwać nad ogniem, można wpaść w te ruiny, żeby dokonać demolki. No i tutaj na pewno na plus te nadrukowane deski oraz ten znak.
Taki znak ostrzegawczy, który na pewno, na pewno można gdzieś wykorzystać. Oprócz tego dosyć abstrakcyjnie wygląda tutaj to miejsce dla pająka. Sama ta kreatura, ona raczej jest zbudowana bardzo tekturowo, to znaczy wiemy, że to jest jakaś przeszkadzajka na torze, no ale na makiecie fantasy to raczej by się nie sprawdziła. Tam jeszcze w środku jakieś kości, jakiś taki zwykły pająk, pajęczyna, no i ogólnie ta kolorystyka, ona jest spójna, bo podoba mi się zawsze pomarańczowy w połączeniu z takim jasnozielonym. No i to rzeczywiście jest nadruk, taki pająk plujący jadem. Coś unikatowego i na pewno może to się przydać. Zwróćcie też uwagę, że nasz kaskader ma taki kij baseballowy i tutaj może sobie zrzucić jakąś taką kolejną dziwną rzecz. To by nawet innym kaskaderom potrafiło utrudnić życie. No i znowu trochę ognia i na dodatek może na koniec tej sceny byśmy przeskoczyli. Zobaczmy, czy uda nam się jakby nie przewrócić tych beczułek i tych chyba brzydko wyglądających ogników. No jeszcze na chwilę się temu przyjrzyjmy, jakby to było bardziej różnorodne, jedne wyższe, drugie niższe, to może wyglądałoby jak ogień, ale tak, no trochę to wygląda dziwnie, nienaturalnie i może jakbym miał tych elementów więcej, może jakbym spojrzał z daleka, to by mi to przypominało ogień, ale tak, tak średnio to wygląda. Wyciągnijmy naszemu kaskaderowi, a właściwie kaskaderce kij z ręki, no i teraz musimy znowu wprowadzić ten mechanizm w ruch. Tutaj musimy się mocno rozpędzić i zobaczymy, czy wylądujemy na czterech łapach, a właściwie na dwóch kółkach. Cyk, o, nawet nie trafiłem w tą rampę. Widzicie, to nie jest takie znowu proste. Jeszcze raz, druga próba. O, zobaczcie, coś już tam wychodzi, ale to naprawdę jest trudne i jestem ciekaw, czy wszystkie te atrakcje są odpowiednio przemyślane, bo mam wrażenie, że nie do końca, no ale zawsze to sobie można zmodyfikować, dodać tutaj, nie wiem, jeszcze jakieś kolejne przeszkadzajki, ale musimy się chyba przyjrzeć tej oto małej klatce, bo nie wszystko żeśmy omówili. O, zobaczcie, ten pająk jest idealnie tak duży, żeby siedział na górze klatki i mógł obserwować publiczność, aktorów, kaskaderów i wszystko to, co dzieje się dookoła. Głowa nieco się rusza, mamy jakieś kolce jadowe, no ale odnóża siedzą bardzo słabo. Znamy urok tego typu łączeń. To nie jest nic specjalnego, ale możemy sobie trochę to wszystko powyginać. Czy to jest jednak pająk? No nie mam pewności, bo w końcu pająki mają osiem odnóży, a to tutaj tylko sześć. Nie czepiajmy się jednak szczegółów, sama klatka wygląda fajnie, chociaż no nie jest to zbudowane z każdej strony bardzo precyzyjnie, to ma być po prostu jakaś taka entertainment atrakcja, tak to sobie nazwijmy. Jakieś kości w tym leżu, tutaj spada nam ta kolczasta piniata, zresztą możemy jeszcze spróbować trafić w nią kijem baseballowym. Tak, To się zazwyczaj udaje. Tutaj najcenniejsze są te elementy. Nie wiem, czy one występowały w tej barwie. Wydaje mi się, że nie. No i takie duże, filarowe, pomarańczowe. I jak najbardziej trochę się można z tym wszystkim pobawić, tym bardziej, że w instrukcji mamy jakieś takie sensowne pomysły, jakby to wszystko przebudować. I jak najbardziej trochę dałoby radę się pobawić. Wydaje mi się, że jakbyśmy mieli w ogóle więcej tych zestawów, no to tutaj ten tor, podobnie jak w Lego Super Mario, mógłby być jeszcze ciekawszy. No i trochę się dziwiłem, dlaczego ten policjant wygląda identycznie jak kaskader, a to po prostu jedna i ta sama osoba. Ile oni mają ukrytych talentów, to głowa mała. Ale popatrzcie, dostrzegam tutaj pewną niekonsekwencję już na poziomie pierwszych dwóch zestawów, bo w tym miejscu też by się przydały te opony. To wszystko jeździ i się rusza. Te klocki nie są aż takie ciężkie, żeby nam stabilnie siedziały na stole, dywanie czy innej podstawie. Dziwne rozwiązanie, trochę niedbalstwo. Żeby nie było, to wpadnijmy sobie jeszcze w to gruzowisko, zobaczymy, czy brak jakichś takich elementów gumowych tutaj nam nie przeszkodzi, czy to się wszystko nie przesunie i czy nie będzie po prostu do kitu. No to wprowadźmy naszą tym razem żółtą maszynę w ruch i lecimy. No tak, to się raczej nie mogło nie udać. Zobaczcie, a koło jeszcze śmiga i tak pewnie przez kilka sekund. Całkiem, całkiem to jest udanie zrobione. A jeżeli chodzi o maskę tego motocyklu, no to to jest to samo, co w tym pierwszym zestawie. Bodaj niebieska maszyna wyglądała identycznie. To może od razu omówmy jeszcze naszego kaskadera, to znaczy tfu, kaskaderkę, ciągle się mylę. Ten strój całkiem niezły, kolorystycznie to wszystko do siebie pasuje, a tutaj z tyłu mamy jakiś slogan, jakieś krótkie hasło sport. No to w sumie tylko rzeczownik, <laughs> nic wielkiego. Też mamy tutaj fryzurę, jak zwykle, i od razu Wam pokażę tą postać, która występowała już w poprzedniej fali zestawów w LEGO City i trochę szkoda, że nie została trochę odświeżona, no ale okej, ona mi się zawsze podobała, jeżeli chodzi o nadruki, o ten taki fryz, więc tutaj nie będę się czepiał. Ale jednak pani kaskaderka, ze względu na to połączenie jakby różowego z fioletowym, chyba wygrywa i jest trochę lepszą postacią, przynajmniej się nie powtarza. No, ale pod względem budulca to jak najbardziej mi się podoba. Jakieś wiśniowe skosy, trochę takich szarych cegiełek, wiadomo niedużo, ale nawet takiej ramy do drzwi może nam zabraknąć. A tutaj można ją sobie wyciągnąć, wymontować i gdzieś w końcu wreszcie użyć. Okej, jak na taki zbiór luźnych klocków dodatkowy budulec nie jest źle. Co tu dużo mówić, te zestawy są raczej brzydkie, to znaczy chodzi w nich o zabawę, o rywalizację, o skakanie przy pomocy tych motorków, a niekoniecznie o takie doświadczenie konstruktorskie, bo czy to jest fajnie wykonane?
Przeciętnie. Na dodatek w niektórych miejscach to by się przydały te gumowe elementy, żeby to wszystko nie latało po stoliku, bo wyobrażam sobie, że na parkiecie no to wszystko właściwie by się bardzo łatwo przesuwało i już ta atrakcja, ta grywalność nam leci na łeb, na szyję. Elementy zapasowe najpierw pokażę Wam z tego mniejszego zestawu konkurs, a później z zestawu park kaskaderski. No nie ma tam nic takiego super specjalnego, możemy sobie tylko popodmieniać te szybki, te wszystkie okulary, bo trochę tego zawsze jest. No i moja ocena końcowa, słuchajcie, niech obydwa te sety dostaną bardzo słabe siedem minus na dziesięć. To jest głównie dla jakiegoś rodzeństwa albo dla przyjaciół, znajomych, żeby się trochę powygłupiać, pobawić, ale niekoniecznie, żeby postawić na półce. No chyba że lubicie takie kaskaderskie klimaty, nie wnikam. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podoba ta seria i nie martwcie się, jeszcze trochę jej powąchamy, bo ostrzę sobie kły na tą ciężarówkę. To może być akurat najlepszy zestaw. Trzymajcie się, hej!